Witajcie w nowym odcinku z P C D. I dzisiaj słuchajcie, co, co w P C D dodano. Dodano rework yy, Sęczkowo. Dodano więcej lodu. I dodano jeszcze oświetlenie domów w nocy. Zapraszam na oglądanie filmu, więc pokażę wam, jak wygląda teraz całe Sęczkowo. Zapraszam. Więc jak widzicie, jest trochę w tym domu, o tutaj widać jest światło, więc no jest podświetlenie, więc git jest. Teraz wam pokażę, jak został zrobiony cały rework Sęczkowo. Zapraszam.
Patrzcie, tak, bardzo ładnie zrobili ten rework, lepszy niż kiedyś. O wiele lepiej. Bardzo mi się podoba, to jest moje ulubione mie- miejsce, to jest Sęczkowo, bo tam jest bardzo ładne domy, są ustawione <clears throat> dla mnie. A tutaj w Karwicach dodano też trzy nowe domy, jedno zostało, mamy jeden sekret, który zaraz pokażę wam. Dobra, i teraz słuchajcie, pokażę wam z drugiej strony, jak wjeżdżamy do Karwic, do Sęczkowa. Mm, ja nie kradnę auto, więc no po prostu możemy dalej. Pokażę wam. Jak widzimy, nie przejmuję, nie przejmujcie się mandatem, którym dostałem. No powiem wam, że ten rework został bardzo ładnie odnowiony. O i tu jeszcze dwa domy dodano. Więc teraz słuchajcie, pokażę pierwszy dom. Tutaj. Ten dom to jest pierwszy z całego nowego reworka. Mamy tu cement, mamy tu jakieś dorobienia i mamy tam auto. To jest Opel Astra. Nie, nie można tu wejść do tych budynków, bo wiecie, za, zabudowali, tak? Po prostu i tutaj do tego domu też nie da się wejść. Tutaj mamy o, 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 Opel Astra. Fajne auto. I teraz wam pokażę dalej. Mamy tutaj garaż, więc no te, na takie pod R P, takie garaże to jest git. Jest git, popatrzcie sami, auto mi wchodzi, więc no nam git jest dobrze. Nie będę też na free camera pokazać, no bo to za dużo czasu nam zajmie. Tutaj mamy kolejny dom i mamy tu sekret, który no mogę wam powiedzieć, że lepiej tam nie wchodźcie. A jeśli tak, to musicie mieć bardzo niskiego skina. No widzicie, tutaj jest coś takiego. Mamy tu krowy, ale wyjść nie da się, bo tu jakąś mamy tu kurki, więc no nie da się wejść, więc uważajcie lepiej. Nie wchodźcie, albo macie najmniej małego skina. No ja nie mogę, no nie da się wejść, wyjść, więc no myślę, że zrobię reseta i da się, albo może przez emotkę jakoś da się wejść. Nie wiem. Może e-dance jakoś pomoże.
Ja zrobię reporta, więc widzimy się, kiedy zrobię reporta. Już dojeżdżam do Sęczkowa, więc wam teraz pokażę kolejne domy. Może to na free camera lepiej. A zapomniałam włączyć. I kolejną działkę mamy yy, Audi A trzy i koparę. Tutaj mamy przerwę pomiędzy domami, więc przyjadę się i wam pokażę. I już mamy znak Sęczkowa, więc to znaczy, że pierwszy domek mamy tutaj, który zaraz wam pokażę. Tutaj. Mamy tutaj tego B M W, to policyjny, co ma. Powiem wam, że domy są bardzo fajne do R P, taki parking, no powiem wam, że fajnie. <clears throat> E, ogólnie no kolejny domek mamy tutaj, taki też fajny. I tutaj mamy takie większe domy, takie jakby hotele, mi się wydaje. Tutaj mamy też takie dwa inne tereny, więc myślę, że też jest fajne. Mamy tu plac zabaw, słuchajcie. Ten plac zabaw jest bardzo fajny dla takiej wspólnej zabawy. Tu można zrobić lot, loty na loty. Tutaj mamy kolejny domek i B M W. Tu mamy kolejny domek, e, mamy tu psa sekret i Toyotę Corollę, tą, którą dodano niedawno, i koparę. I jakieś betony, deski, wszystko. Mamy tu tory i oto nasz główny temat, który był jest Sneak Peek. E, tak wygląda. Mamy tu parking i mamy tutaj bardzo fajne na parking. Można zaparkować auta. A tutaj z tyłu nie ma już tego dealera, dealer na tira. Jest gdzieś indziej. A to mamy kolejną i tam tutaj się dostarcza, więc nie pamiętam gdzie, tutaj gdzieś. Nie wiem, ale pokażę wam na wszelki wypadek.
Mamy tu kolejne domy. Tak ogólnie pokażę, bo no, nie będę każdy. I tak to wygląda. Tutaj takie mamy domki, mamy tutaj drogę, którą można zajechać do kilku domek. Bardzo fajnie na R P jakieś tutaj, że sąsiedztwo jest. Tu mamy boisko. I mamy tutaj kolejny. Tu kiedyś było ten, tu była ta przyczepa, już niej nie ma, ale tam jest jakieś lodowisko i droga. Jak widzicie. Więc teraz pojedziemy na plac zabaw, pokażę wam plac zabaw. Więc zapraszam. Jak wiemy, ten plac zabaw bardzo fajnie tu zaparkować auteczko na wrowie i tutaj mamy ławeczkę, tutaj mamy huśtawki, które nie huśtają. No, nie widzę problemu. Mamy tutaj też takie miejsce, takie jakby altanę, gdzie można sobie tutaj kilka osób może usiąść i po prostu robimy jakieś R P. Mamy huśtawkę, która działa, działająca, popatrzcie. Tam kolejna, jak widzicie, jeśli dwie osoby, to będzie tak powolutku chodziło. Tutaj mamy zjeżdżalnię, którą wam pokażę. Jak zjeżdża, chodzimy tędy od tyłu. I jak widzicie, zjechałem, nie zjechałem. No dobra, no nie da się, mi się daje. Jakiś bóg się stał, że nie da się zjechać. Więc no trudno, jakoś, jakoś żyje się. Więc no mamy tutaj dach, więc no fajnie, fajnie i no to tak, to tyle. Mamy tu ławeczkę i tutaj mamy, auto mi nie chce odpalić, ja nie mogę. To na pieszo pójdziemy, jeśli auto nie odpala. E. Dobra, idziemy na piechotę do Karwicy. Więc tu kiedyś był ten sklep, tutaj, o, jak widzicie. I mamy tu kolejną rzecz, śmiecie. Śmiecie. Więc kolejna rzecz, idziemy przez tory aż do Karwic. Więc idziemy. I mamy tu Karwicę.
A tutaj, jak widzicie, zmieniły się, zmieniła się kostka trochę. Mamy tutaj budynek, ten główny, mamy tutaj no, ławki, bardzo fajnie. O, i przyjeżdża ten pociąg z interiorem, zaraz pójdę do niego. E, tutaj, jak widzicie, mamy parking, bardzo fajny. Mamy tutaj, wejdziemy do autka, e, do pociągu. A co tam? E, tutaj chciałem usiąść, no, ale może gdzieś indziej, może tam w pierwszym wagonie, o, będzie lepiej. I wejdziemy. O, tu nie ma krzeseł, no rację. Dobra, nie, tu nie da się usiąść. Szybko usiąść. No dobra, już pociąg jedzie, trudno. Trudno. No jakoś da się. Ej, da się jechać. Tylko żeby drzwi się trzymały. Co jest? Ej, to jest mądre, to jest mądre. Jeśli wam filmik się spodobał, to dziękuję. To miło mi. Ja wam dziękuję. Na razie. Aktualizacja P C D dnia czternastego grudnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Na razie.